Hao, witajcie w kolejnym bohanowym wideoblogu. Dzisiaj postanowiłem opowiedzieć troszeczkę o swoich doświadczeniach związanych z bursztynem, sprzedażą bursztynu w Chinach, z odbiorem bursztynu przez Chińczyków i tym podobnymi. Nie jest tajemnicą, że Chińczycy od pewnego czasu, od dobrych kilku lat dobrze interesują się bursztynem, bardzo interesują się bursztynem. Co jest tego przyczyną, dlaczego tak się stało, postaram się zaraz opowiedzieć. Opowiem również, jak to się stało, że sam troszeczkę wmanewrowałem się w bursztynowe biznesy. No nie odniosłem jakichś spektakularnych sukcesów, to dlatego o tym też opowiem za chwilkę. Ale wróćmy do początku całej historii. Dlaczego bursztyn w Chinach jest tak popularny? Otóż bursztyn w przeważającej części ma kolor żółty, czy w przeważającej mierze ma kolor żółty lub różne odcienie żółtego, co zresztą widać tutaj na tej łezce. To jest bardzo ładny kamień. Najbardziej ten mi się podoba z kolekcji, którą zakupiliśmy, żeby później sprzedać w Chinach. Kolor żółty to kolor cesarski, w związku z czym jest to już bardzo dobra rekomendacja dla danego kamienia półszlachetnego. Bursztyn chyba kategoryzuje się jako kamienie półszlachetne, chociaż naprawdę jestem ignorantem i żadnym ekspertem, więc poprawcie w komentarzach, jeżeli coś tutaj namieszam. I co dalej? Bursztyn był ceniony w Chinach już od bardzo dawna. Jako kamień on nie występuje w Chinach lub jeżeli występuje, to w bardzo śladowych ilościach, lub być może jest jeszcze nieodkryty. Natomiast, jak wszyscy dobrze wiemy, najładniejszy i najszlachetniejszy i jednocześnie najstarszy bursztyn pochodzi z rejonów Morza Bałtyckiego. Po chińsku to będzie bursztyn bałtycki, Boluo Di Hai Hupo, Bolo Di Hai Hupo, bursztyn bałtycki. Najwięcej oczywiście wydobywamy go w Zatoce Gdańskiej. Później wydobywany jeszcze jest przez Rosjan w obwodzie tam kaliningradzkim, tam gdzie dostęp do morza. To są największe i zasoby i najszlachetniejszego, najstarszego bursztynu. Później mamy bursztyn w Azji Południowo-Wschodniej, tam okolice Birmy bodajże, Kambodża, tam jest bursztyn kopalniany, czyli nie taki jakby z morza, który wychodzi, czy jest wypychany przez fale, tam gdzieś z dna wygrzebywanych, także można się przejść po plaży i sobie tam jakoś ten bursztyn zbierać. On jest kopalniany, czyli kopie się doły, kopalnie i wydobywa się go ze skał. To jest bursztyn trochę młodszy, o ile mi wiadomo. Jest jeszcze bursztyn, który występuje w Ameryce Środkowej, tam Meksyk, Panama, tamte okolice i tam bursztyn jest to bursztyn bardzo specyficzny, on ma taki niebieski kolor, jak się na niego spojrzy odpowiednio pod światłem lub na odpowiednim tle, on się tak na niebiesko świeci, można tak powiedzieć. Zresztą bursztyny Chińczycy, my w Polsce jakby nie dzielimy specjalnie bursztynów na kategorie, natomiast Chińczycy, ponieważ zakochali się w naszym bursztynie bałtyckim, to dzielą go na różne kategorie. Więc zaczynając, w ogóle bursztyn po chińsku to jest hupo, a mamy tych bursztynów według Chińczyków różne rodzaje. Mamy bursztyn krwisty, o takim bardzo ciemnym, krwistym kolorze i to jest bursztyn, który po chińsku nazywa się xuepo. Mam tutaj, zdaje się, taki okaz, zaraz Wam pokażę. To byłby xuepo, bursztyn taki krwisty. To oczywiście na ciemnym kolorze dopiero widać. On nawet nie jest jeszcze tak bardzo krwisty jak jeszcze mam tutaj inny okaz. Jakie jeszcze mamy inne rodzaje bursztynu? Jest bardzo, bardzo drogi i ceniony. Tutaj może on kosztować od kilkudziesięciu do nawet kilkuset tysięcy juanów taki bursztyn. To jest bursztyn z robaczkiem w środku, zatopionym, tylko musi być oryginalnie zatopiony, nie tak, że ktoś roztopił bursztyn, wstawił robaczka i zatopił z powrotem. To jest po chińsku chungpo, czyli bursztyn z robaczkiem. No i mamy wreszcie chyba najbardziej ceniony przez Chińczyków bursztyn z takiego mlecznego bursztynu. On jest nieprzezroczysty, tylko właśnie mleczny. I to jest bursztyn Mila. Mila, dlatego że on bardzo przypomina taki kit pszczeli. Stąd nazwa. To jest właśnie bursztyn Mila. On tak wygląda z bliska. Najbardziej cenione są właśnie takie kulki. Taka bransoletka może kosztować kilka tysięcy juanów, w zależności od tego, jak się uda sprzedać. Tak wygląda. Chińczycy bardzo takie lubują.
Więc to są kategorie jakby bursztynów, to jest podział bursztynów. A teraz jeszcze wróćmy do historii, jak ja się wmanewrowałem w bursztyn. Otóż jak każdy, kto przyjeżdża do Chin, czy ma coś wspólnego z Chinami, zawsze stara się jakoś tam coś gdzieś zarobić i jakieś dodatkowe interesy na boku kręci, niezależnie od tego, czym się faktycznie zajmuje. Lub też ktoś, kto przebywa w Chinach, często otrzymuje różne zapytania przez internet. My jesteśmy jako Bohan bardzo aktywni w internecie, a więc otrzymujemy różne zapytania, propozycje biznesowe i pewna propozycja dotycząca bursztynu przyszła. Człowiek chciał zainwestować trochę pieniędzy i rozpocząć sprzedaż bursztynu w Chinach. No niestety nie wyszło to do końca tak, jak wszyscy chcieliśmy. Oczywiście my jako Bohan, ja jako osoba mieszkająca tutaj w Chinach, mieliśmy pomóc jakby w dystrybucji, zorientowaniu się w rynkach i tak dalej. Natomiast nie jest to wbrew pozorom takie proste. A dlaczego? Po pierwsze chodzi o czas, timing tak zwany. Po prostu dwie rzeczy się na to złożyły. Otóż boom na bursztyn trwa już od dobrych kilku lat. Myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że ktoś, kto zaczął handlować bursztynem w Chinach w 2005 roku, no to teraz jest naprawdę zamożnym człowiekiem. Natomiast ci, którzy wsiadają na ten pędzący pociąg dopiero teraz lub zastanawiają się, no to chyba bym odradził już ten pomysł. To jest tak, że rynek się już przesycił. Chińczycy też nauczyli się ten bursztyn przywozić z Polski, czy też ten kopalniany przywozić z Azji Południowo-Wschodniej. I sami już teraz lody kręcą. I ci, co dopiero chcą wsiąść do tego pociągu, już mają bardzo trudno. To jest jeden element. Natomiast drugi element jest taki, że chińska gospodarka zwalnia. Tak? Jest to jakby odroczony efekt tego kryzysu światowego z 2008 roku. Chińczycy, aby przeciwdziałać skutkom, natychmiastowym skutkom kryzysu światowego, pompowali olbrzymie pieniądze we własną gospodarkę, budowali, rozbudowywali infrastrukturę i tak dalej. Nowe plany pięcioletnie, te sprawy. No ale ten format podtrzymywania gospodarki też się wyczerpał i mamy teraz w Chinach zwyczajnie spowolnienie gospodarcze. No jeszcze nie można mówić o kryzysie, ale spowolnienie na pewno już jest. Na giełdzie się to dało odczuć. Mamy to chińskie spowolnienie gospodarcze. I teraz, jeżeli przywozimy bursztyn do Chin, musimy wiedzieć, że nie będzie nam go już tak łatwo sprzedać. Przynajmniej przekonałem się o tym ja i wspomniany człowiek, który poświęcił no niemało pieniędzy, aby zainwestować właśnie w bursztyn. Co więcej, trzeba mieć już najlepiej swoje źródła dystrybucji. Każdy sobie myśli, ok, dobra, no to wystawimy bursztyn na Taobao. Taobao, przypominam, to jest taki chiński odpowiednik Allegro. Zresztą największa platforma handlowa obecnie na świecie, już chyba dawno pod względem wolumenu sprzedaży przekroczyli eBay. Wystawimy hupo na Taobao, wystawimy bursztyn na Taobao i będziemy sobie sprzedawać i wszyscy będą szczęśliwi, nic nie będziemy robić i będzie kupa kasy, prawda? No niestety tak nie jest, bo Chińczycy na Taobao bursztynu nie kupują. Nie kupują dlaczego? Dlatego, że to jest kamień, który dość łatwo podrobić. Tak naprawdę jak patrzymy sobie na taki kamyczek, tak jak mam na przykład ten tutaj, no to tak naprawdę można by go dość łatwo podrobić jakimś szkłem, plastikiem i tak dalej, więc na Taobao jest bardzo łatwo o podróbkę, dlatego Chińczycy na Taobao go nie kupują. W związku z czym trzeba poświęcić kolejną, zainwestować czas i pieniądze po to, aby rozpocząć tak zwane jeżdżenie po targach biżuterii. Tak? Czyli trzeba mieć pieniądze na wykup stoiska, wykup stanowiska, trzeba wyposażyć, czyli jakby mieć do tego stanowiska odpowiedni sprzęt, plus oczywiście trzeba mieć odpowiednio dużo bursztynu, aby olśnić chińskiego klienta, tak? Chiński klient, my tutaj mamy, czy mieliśmy, bo troszeczkę się upłynniło, mieliśmy tego bursztynu około 70 czy prawie 80 różnych gadżetów, a to tak naprawdę wypełnia jedną większą gablotkę. Tak? A na targach musimy mieć całe stoisko obwieszone wręcz bursztynem, po to, żeby Chińczycy, chiński klient potraktował nas poważnie. W związku z czym pieniądze, które trzeba zainwestować, idą już wtedy w setki tysięcy chińskich juanów. Setki tysięcy lub nawet zbliża się do miliona. Okay? Więc to jest kolejny kłopot. I ostatnia rzecz, o której warto wspomnieć, jeżeli ktoś myśli o sprzedaży bursztynu w Chinach, to jest chiński gust. Otóż Chińczycy mają bardzo specyficzny gust i preferują wyroby z bursztynu, które wyglądają i przypominają ich wyroby, prawda? Czyli dlatego bardzo popularnym są właśnie takie bransoletki, które tutaj w Chinach Bardzo dużo osób nosi. Natomiast takie bursztyny, takie jak my tutaj mamy, to są takie bardziej europejskie wzory. One sprzedają się zdecydowanie gorzej, ponieważ nie do końca odpowiadają chińskim gustom. Oczywiście każdy może sobie pomyśleć teraz, no dobrze, no ale są to gusta europejskie, zachodnie, tak? Powinni Chińczycy się na nie kusić, ponieważ to jest coś innego, coś nowego. Ale chyba nie jest tak do końca. Pewna część jakby bardziej otwartych klientów decyduje się na taką nową, nowoczesną biżuterię, ale większość preferuje te tradycyjne wzory, w związku z czym o wiele bardziej opłacałoby się przywozić do Chin nieobrobione kamienie. To się nazywa yuanshi, czyli kamień, który nie został jeszcze obrobiony, który można pociąć i następnie chińscy rzemieślnicy, chińscy artyści będą wytwarzać z niego bursztyn, czy też te biżuterię, różne figurki właśnie pod chińskie gusta, tak? Jest tylko jeden problem. Sprowadzanie bursztynu w postaci nieobrobionej jest w Chinach bardzo ograniczone. Nie chcę użyć słowa nielegalne, ponieważ są na pewno jakieś prawne sposoby sprowadzania takiego nieobrobionego kamienia. Jest też parę ciekawostek o bursztynie, których wcześniej nie znałem. Dopiero niedawno koleżanka, która też przelotnie zajmowała się bursztynem w Chinach, oświeciła mnie. Otóż jak wszyscy wiemy, bursztyn powstaje z żywicy drzew iglastych. W Polsce to był, czy w miejscu, gdzie teraz jest Polska, a wtedy to był pewnie jakiś inny ląd, to był okres Eocenu, były obfite lasy iglaste i tak powstawał bursztyn, ale nie o tym rzecz. Otóż rzecz polega na tym, że jak się potrze taki bursztyn, to pachnie lasem, pachnie żywicą. To jest niesłychane. Wiedząc, ile lat ma taki kamyczek i że on powstał tyle set tysięcy lub nawet milionów, to trzeba o tym eocenie poczytać, się dowiedzieć, można poczuć zapach bursztynu. To jest niesamowite i to jest jedna z tych rzeczy, które też przyciągają uwagę Chińczyków do bursztynu. Jeżeli chodzi o Rynek bursztynu w Chinach to wiemy też, że polska ambasada, ambasada Rzeczypospolitej tutaj w Pekinie też angażowała się w promocję polskich wyrobów. Było kilka pokazów, tam te znane większe firmy już z jakby ustaloną pozycją rynkową tutaj się prezentowały. Znam też osobiście sporo osób, które trudnią się profesjonalnie tutaj handlem bursztynem, czy biżuterią z bursztynu, o tak musimy precyzyjnie powiedzieć, tutaj w Chinach i radzą sobie całkiem dobrze, mają przepiękne wyroby. Także w kwestii podsumowania, tak naprawdę to nie wiem, czy to jest męski, czy żeński bursztyn, czy ja go powinienem nosić, bardzo mi się podoba, więc sobie założyłem na potrzeby tego nagrania. A co więcej, na potrzeby tego nagrania też tutaj używamy kamery z 4K, jakość 4K, więc to już jest wysoka jakość. Zobaczymy, jak to się na YouTubie będzie prezentować. Ale podsumowując, jeżeli chodzi o rynek bursztynu, to jeżeli ja jako laik i ignorant mogę coś dodać w tej kwestii z mojego bardzo skromnego doświadczenia, chciałem się po prostu tutaj na wideoblogu podzielić tymi skromnymi doświadczeniami, to jeżeli nie chcemy poważnie w to wchodzić, jeżeli nie mamy już nagranych odbiorców, to odradzałbym takie zupełne w ciemno inwestowanie w handel bursztynem w Chinach. Jeżeli oczywiście wszystkie te firmy, które w Polsce, jubilerzy czy artyści, którzy tworzą bursztyn, oni już mają tutaj ten rynek jakby w dużej mierze opanowany, mają swoich odbiorców, mają stałych klientów, więc i oczywiście mają swoje ceny producenckie, w związku z tym ciężko też w ten sposób się przebić. Ale Chiny to jest rynek olbrzymi, to jest kraj o powierzchni Europy, to jest kraj z liczbą ludności 3 razy większą niż Europa, więc na pewno każdy się tutaj zmieści, tylko trzeba dużo pracy i niemałe środki finansowe poświęcić, aby się to udało. Na pewno wideo dotrze do kilku, czy to nagranie dotrze do kilku osób, które bursztynem się zajmują, więc jestem ciekaw Waszych komentarzy, Waszych uwag. Tym krótkim nagraniem chciałem się właśnie podzielić swoimi doświadczeniami, bynajmniej nie chcę zachęcać albo też zniechęcać ludzi, którzy interesują się bursztynem. Jest to przepiękny kamień, można z niego naprawdę wspaniałe rzeczy tworzyć. Mnie najbardziej podnieca to, że można sobie go potrzeć i powąchać eocen. To jest coś niesamowitego.
I co? I zapraszam jak zwykle do subskrypcji, do komentowania. Podzielcie się uwagami, podzielcie się swoimi doświadczeniami, jeżeli chodzi o bursztyn w Chinach. Jest to na pewno jeden z naszych ważniejszych produktów eksportowych, oprócz pewnie wódki i produktów spożywczych. Zresztą wódkę z bursztynu też się robi. To tak na marginesie, gdyby ktoś był zainteresowany. Chyba jedyne, co jeszcze mógłbym dodać od siebie, to to, że trochę szkoda, że Polska rzeczywiście eksportuje do Chin, czy w ogóle na inne rynki światowe produkty bardzo mało technicznie zaawansowane. To jest coś, co jest wielkim problemem naszego kraju. Produkujemy naprawdę wspaniałych naukowców, którzy sprzedawani są do Stanów i generalnie na zachód, gdzie dla tamtejszych ośrodków akademickich, dla tamtejszych przemysłów tworzą naprawdę genialne rzeczy, a my w Polsce eksportujemy jabłka i bursztyn. To chyba jest najsmutniejsza konkluzja z dzisiejszego wideobloga. Jeszcze raz dzięki za uwagę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. 保持联系，再见。